Cześć! Witam w trzydziestym drugim odcinku Pharmacy Language. Nadszedł czas na prezentację kolejnych angielskich zwrotów oraz słówek przydatnych w codziennej pracy farmaceuty. W razie pytań lub uwag do podcastu zachęcam Was do pozostawiania komentarzy na YouTubie czy Facebooku. Każdy komentarz zostanie przez nas uważnie przeczytany i rozpatrzony. Tydzień temu omawiałam dla Was temat leków na nadciśnienie. Dzisiaj omówię kolejne grupy leków stosowane w leczeniu tego schorzenia. No to zaczynamy. Let's go! Na początek opowiem Wam o blokerach kanału wapniowego. Calcium channel blockers. Calcium channel blockers reduce blood pressure by widening your blood vessels. Blokery kanału wapniowego obniżają ciśnienie krwi poprzez rozszerzenie naczyń krwionośnych. Common examples are amlodipine, felodipine and nifedipine. Typowymi przykładami są amlodypina, felodypina i nifedypina. Other medicines such as diltiazem and verapamil are also available. Dostępne są również inne leki, takie jak diltiazem i verapamil. Possible side effects include headaches, swollen ankles and constipation. Możliwe skutki uboczne to bóle głowy, obrzęk kostek i zaparcia. Drinking grapefruit juice while taking some calcium channel blockers can increase your risk of side effects. Picie soku grejpfrutowego podczas przyjmowania niektórych blokerów kanału wapniowego może zwiększyć ryzyko wystąpienia działań niepożądanych. It's usual to take amlodipine once a day. You can take it at any time of day, but try to make sure it's around the same time each day. Zazwyczaj amlodypinę przyjmuje się raz dziennie. Możesz ją przyjmować o dowolnej porze dnia, ale staraj się, aby każdego dnia była to mniej więcej ta sama pora. It's usual to take felodipine once a day in the morning. Zazwyczaj przyjmuje się felodypinę raz dziennie rano.
A teraz opowiem Wam o diuretykach. Diuretics. Sometimes known as water pills, diuretics work by flushing excess water and salt from the body through your pee. Czasami znane jako pigułki na wodę, diuretyki działają poprzez wypłukiwanie nadmiaru wody i soli z organizmu przez mocz. They're often used if calcium channel blockers cause troublesome side effects. Są często stosowane, jeśli blokery kanału wapniowego powodują uciążliwe skutki uboczne. Common example is indapamide. Typowym przykładem jest indapamid. Possible side effects include dizziness when standing up, increased thirst, needing to go to the toilet frequently, and a rash. Możliwe skutki uboczne to zawroty głowy podczas wstawania, zwiększone pragnienie, konieczność częstego chodzenia do toalety i wysypka. You might also get low potassium and low sodium after long-term use. Możesz mieć również niski poziom potasu i sodu po długotrwałym stosowaniu. It's usual to take indapamide once a day in the morning. Zwykle przyjmuje się indapamid raz dziennie rano. You can take indapamide with or without food. Indapamid można przyjmować z jedzeniem lub bez jedzenia. Indapamide is not usually recommended during pregnancy. Indapamid nie jest zwykle zalecany w okresie ciąży. To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę. Do podcastu zostanie opublikowane ćwiczenie oraz słowniczek, a ja zapraszam Was już za tydzień do wysłuchania kolejnej audycji. Przypominam także, że podcasty są dostępne w serwisach YouTube, Facebook, Spotify i SoundCloud oraz na portalu uniwersytet e p g f kropka com kropka p l. Zachęcam Was również do udostępniania podcastów oraz pozostawiania kciuka w górę. Cześć!